Podczas konferencji prasowej Ministerstwa Finansów Andrzej Domański zaproponował konkretne rozwiązania dotyczące kont inwestycyjnych. Proponujemy osobiste konto inwestycyjne. sto tysięcy P L N inwestycji bez podatku. Konto, które zapewni polskim gospodarstwom domowym możliwość efektywnego oszczędzania, efektywnego inwestowania, bez podatku od zysków kapitałowych do kwoty do stu tysięcy, mówił Andrzej Domański, minister finansów. Realnym terminem wejścia w życie nowego rozwiązania jest połowa dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dokonaliśmy przeglądu wszystkich rozwiązań, które funkcjonują w U E. Tworząc nowy produkt inwestycyjny, kładliśmy nacisk na jego efektywność i zdolność do kreowania majątku dla polskich gospodarstw domowych. Zaproponowane konto O K I jest wzorowane na podobnym rachunku dostępnym w Szwecji. Podobnego przeglądu dokonała Unia Europejska i również wskazała, że szwedzkie rozwiązanie, konto I S K, jest rozwiązaniem, które idzie w dobrą stronę. W Szwecji skorzystało z niego czterdzieści procent Szwedów. Jakie środki mogą trafić do O K I? Akcje, obligacje, inne instrumenty dopuszczone do obrotu, fundusze E T F, fundusze inwestycyjne, ale także gotówka, lokaty i obligacje oszczędnościowe. Część inwestycyjna do stu tysięcy P L N wartości inwestycji będzie całkowicie zwolniona z podatku. W ramach tej części do dwudziestu pięciu tysięcy P L N stanowić mogą oszczędności zgromadzone w lokatach. Powyżej tej kwoty sto tysięcy P L N proponujemy niski, stabilny podatek od nadmiarowych aktywów w wysokości poniżej jednego procenta. Więcej dowiesz się na f x mag kropka p l.